Witaj, witajcie. Jak z refleksją przychodzę. Z refleksją, z pytaniem, z pytaniami chyba nawet odnośnie relacji. Relacje to jest temat, któremu się przyglądam, zgłębiam, fascynuje mnie. Relacje międzyludzkie, relacja z samym sobą, też relacje partnerskie. Szczególnie te ostatnie. Przyglądam się takiemu zjawisku, jeżeli to zjawisko jest, przyglądam się czemuś takiemu, że dzisiaj w pokoleniach tych 30+, ja nie znam praktycznie par, które wchodzą w relacje, jeszcze do tego pracując ze sobą, nad sobą, terapia, warsztaty, ceremonie, książki i tak dalej, które wchodzą w relacje i te relacje się utrzymują. Ja tak jak obserwuję, to te relacje trwają kilka, kilkanaście miesięcy do 2 lat i okazuje się, że nie, to nie ta osoba, wiesz, piękny mężczyzna, fantastyczna kobieta, w ogóle cudowna, kocham go, ale nie możemy razem żyć. I tak sobie to oglądam. Ile znam par, które nie rozwijają się jako para, czy jako indywidualne jednostki i są 15, 20, 20 kilka lat razem i mówią, jest różnie, jest różnie, wybieramy razem być. A to szczególnie tak zauważam tych ludzi rozwijających się duchowo, mentalnie, że to tak jakby ta rezygnacja przychodzi łatwiej i zastanawiam się, dlaczego tak jest. Te początkowe fazy są cudowne, nie? Zakochanie, pff, wow, mam to, mamy to, to jest to, na co czekałem, tyle pracy, żeby ciebie spotkać. I po kilku miesiącach się okazuje, że chemia przestaje działać. Włączają się umysły, mechanizmy obronne, które nie wiem właśnie, czy tą pracą te mechanizmy się nie są jeszcze czulsze, jeszcze doskonalsze w swoim działaniu. I nagle się okazuje, o Jezu, co on, ona ma w ogóle, pff, jak ja mam to ogarnąć. Trochę to oglądam, że czy to nie jest tak, że pracując ze sobą, nad sobą, kiedy mamy te ileś warstw cebuli ściągniętych, to jak coś wybucha, czy jak coś wyłazi na powierzchnię, to jest grubas, to jest duże. I wyobrażam sobie, że stawanie do tego też jest męczące, też może się nie chce. No jeżeli ktoś żyje w fantazji, że dobra, nie w tej relacji, to w kolejnej tego nie będzie, to będzie. Będzie. Więc wyborem jest bycie samemu. Singlem tak zwanym, żeby nie kojarzyć tego z samotnością.
I mnie jest smutno na tą myśl, że ludzie wybierają dzisiaj ten stan singla. Co ciekawe, kiedy rozmawiam z ludźmi, to kobiety się czują w tym lepiej. Od mężczyzn słyszę taką tęsknotę za byciem razem, za tworzeniem rodziny, za byciem w relacji. Mężczyźni mają świadomość, że to nie będzie zawsze usłane różami i chcą do tego stawać. Od kobiet słyszę, ja chcę być wolna, niezależna, samodzielna, ja nie chcę mężczyzn. Mało tego, jest coś, co ostatnio słyszę czasami i naprawdę serce mnie boli. My nie potrzebujemy mężczyzn. No to dokąd my zmierzamy jako świat? Wiem, że świat jest przeludniony i być może to jest znak naszych czasów. Single, bezdzietność, relacje bez zobowiązań, bo dla mnie relacja długoterminowa jest to zobowiązaniu. Zobowiązujemy się razem coś tworzyć. Tak, mamy przyjaciół, mamy hobby i tak dalej, na to wszystko znaleźć czas, a jednocześnie tworzymy coś razem. I może to jest tak przerażające, że mając 30 kilka lat, 40 kilka lat na karku, kilka lat bycia samemu, samej, no to jest super, fajnie, spokojnie, tyle rzeczy można robić, nagle pojawia się relacja. Być może rozmowa o założeniu rodziny i to może być przerażające, to wszystko zmienia. Tak, to wszystko zmienia. I ile innych możliwości to otwiera. Dla mnie, w moim postrzeganiu świata. A co takiego jest w tych relacjach, że osoby naprawdę pracujące ze sobą lub stwarzające fasadę pracy ze sobą, bo i takie są, łączą się w te relacje na chwilę i nie, to nie to, nie, to nie to. Czakrami się nie dopasowaliśmy, różnego typu <laughs> naprawdę teksty padają, kosmiczne czasami. A ile tam za tym jest strachu przed tym, że coś się stanie, że teraz ja wybiorę tę kobietę, tego mężczyznę i naprawdę będziemy poświęcać sobie czas, będzie blisko, będzie boleć czasami, coś wyjdzie, pokłócimy się, a przecież ma być tak pięknie, tańce, w ogóle celebracja. No celebracja jest częścią tego. Żeby celebrować, to mamy co celebrować. A do tego, kiedy spotykam pary, które naprawdę nie robią, nie pracują ze sobą rozwojowo, tak jak ja to rozumiem, nie ma terapii, warsztatów, 15-20 lat razem i oni mówią, jest różnie, ale jest, wybieram. Ostatnio usłyszałem od kobiety 15 lat po ślubie, ja ciągle zakochana jestem w tym facecie. Ten mężczyzna to samo. To się da. Podejrzewam, że gdyby chcieli wejść w swoje umysły, to dowiedzieliby się o stylach przywiązania swoich, o różnych innych rzeczach, że to się nie da, to w ogóle będzie trudne. Podejrzewam, że to łatwe czasami nie jest. Ale jednocześnie chcą wybierać, chcą być razem i tak wybierają. A A rozwijający się wybierają inaczej. Dużo, dużo rozejść, dużo takich krótkich relacji obserwuję. Nie wiem, dlaczego tak jest. Widzę, że tak jest. I robi mi to coś. Nie oczekuję, że znajdę odpowiedź na to. Być może ona jej nie musi być. Może to jest po prostu znak naszych czasów. A może ty wiesz, masz jakiś pogląd na tą swoją teorię, <laughs> fantazję, może wgląd. Dlaczego tak jest, że dzisiaj ludzie nie wchodzą, nie chcą wchodzić w długoterminowe relacje? Ja jeszcze dodam tego monogamiczne, bo te wszystkie nurty otwartych związków, poliamorii. Ja to widzę i pytam się, ile tam jest strachu przed zaangażowaniem, przed tym, że nie zasmakuje czegoś innego. No tak, nie zasmakujesz czegoś innego. Więc pytanie, czy potrzebujesz przeżyć jedną noc z 1000 kobiet lub mężczyzn, czy 1000 nocy z jedną kobietą lub mężczyzną. To jest w jakiś sposób ograniczające, można na to spojrzeć, a w jakiś uwalniające. Co zrobić, żeby przeżyć 1000 wspaniałych nocy z jedną osobą? Ile uwagi dać, ile energii. A mogę co chwilę przeżywać tę noc z kimś innym, nie dając tej uwagi, energii. Płynąc po powierzchni, ślizgając się. Jeżeli tak chcemy, jeżeli znakiem tych czasów faktycznie jest fast food i łatwość, to być może tak jest. I smutno mi po prostu, że tak jest. Ale też widzę ludzi, którzy się cieszą, że tak jest. Mówią, żyję pełnią życia. Tak. Nie twierdzę, że tak nie jest. Moja pełnia życia wygląda inaczej. No z tym chciałem się podzielić z wami taką refleksją odnośnie tworzenia relacji przez ludzi w rozwoju. Jak się podoba, udostępnij. Jak się nie podoba, nie udostępniaj. Zawsze możesz się podzielić. Zapraszam odczuciem w komentarzu. Za co będę wdzięczny. Do zobaczenia.